Witajcie, drodzy widzowie, tu Pi. Witam Was w trzeciej części Buddyzmu oczami Picia. Dzisiaj, jak obiecałem Wam, będziemy zajmowali się medytacją. Wielu ludzi wiele dzisiaj mówi o medytacji, ale tak naprawdę niewiele o niej wiedzą. Dlatego dzisiaj chcę Wam, moi widzowie, pokazać, czym tak naprawdę jest medytacja swoimi oczami, bo Was szanuję i bardzo chcę, byście pokochali tą praktykę medytacji, bo jeśli ją pokochacie, to ona zmieni Wasze życie. Więc na początku zrozumcie, że medytacja nie jest łatwa, wymaga czasu, wysiłku i wytrwałości. Medytacja to jest zrozumienie tego, co dzieje się w naszym życiu w danej chwili, czyli teraz. Nie wcześniej, nie później. Przed rozpoczęciem praktyki medytacji musimy zrozumieć, że życie nam ucieka i przecieka między palcami. Musimy zrozumieć, że szczęścia, że spokoju umysłu nie jesteśmy w stanie inaczej osiągnąć. To są właśnie te podstawowe kwestie w życiu człowieka, że w życiu nigdy nie będziemy mogli mieć wszystkiego i właśnie to musimy zrozumieć. Ale jest nadzieja, bo możemy na szczęście zacząć nauczyć się kontrolować swój umysł. Szczęście i spokój umysłu to są podstawowe kwestie w naszym życiu, w życiu każdego człowieka. To jest to, czego wszyscy szukają. Ludzie niby chcą jedzenia, seksu, pieniędzy, rzeczy materialnych i szacunku, ale przyjrzyjmy się tym wszystkim celom i zrozumiemy, że tak naprawdę one nie są podstawowe. Spytajmy się, chcesz jeść, ktoś mówi. Czemu chcesz jeść? Bo jestem głodny. Mówisz, jesteś głodny, tak? Czyli jak zjesz, to będziesz czuł się dobrze. A, czyli jeżeli zjesz, poczujesz się dobrze, czyli o to właśnie ci chodzi. Chcesz tak naprawdę poczuć się dobrze, chcesz być szczęśliwy. Szczęście to coś, czego pragniesz. Powtarzam, nie tędy droga.
Zrozum, że nie możesz w życiu mieć wszystkiego, czego chcesz, ale możesz nauczyć się kontrolować swoje życie. Właśnie cel medytacji to jest nauczyć się kontrolować swoje życie. Cel medytacji to oczyścić swój umysł z chciwości, oczekiwań, pragnień, zazdrości. Medytacja ma nas nauczyć wprowadzać swój umysł w stan spokoju. Medytacja jest naszym wielkim nauczycielem. Ona prowadzi nas do zrozumienia. A im więcej w życiu rozumiemy, tym jesteśmy skłonni bardziej wybaczać i kochać. Właśnie wtedy żywimy większą zdolność myślenia, a cel medytacji uczy nas być coraz bardziej uważnymi. Nie pozwolić, by nasze oczekiwania nas rozpraszały. Uczy nas, by nie myśleć, nie musieć rozumieć wszystkiego i pozbyć się tego nawyku rozumienia. Nie skupiać się na różnicach, ale bardziej skupiać się na podobieństwach. Na początku medytacji skupiamy naszą uwagę na oddechu, ale umysłu nie oczyścimy, jeżeli nie będziemy widzieć rzeczy takimi, jakimi są. Kiedy siadamy do medytacji, postarajmy się nie zmieniać pozycji. Kiedy już siedzimy, zamknijmy oczy, skupmy się na oddechu, wdech, wydech, liczmy wdech, wydech, liczmy od 1 do 10. Gdy siedzimy bez ruchu, osiągniemy wtedy pewien stopień uważności. Uważność to szczerość wobec siebie, to zrozumienie, co nam się podoba, a co nie. W czasie medytacji musimy skoncentrować umysł na chwili obecnej, na tym, co jest teraz, a nie co było albo co może być. Starajmy się oddychać normalnie. Gdy nasze ciało i umysł nabiera lekkości, wdychajmy i wydychajmy, wtedy osiągniemy spokojny umysł. Medytację naszą można określić słowem cierpliwość. Bądźmy cierpliwi, bo medytacja to jest trudne zadanie. To czynność samotnicza. To odczuwanie osamotnienia. Dlatego właśnie medytacja wymaga odwagi, bo w życiu nie da się uniknąć cierpienia. Medytacja ćwiczy naszą świadomość. Możemy być świadkami tego, co nasz umysł czyni.
Wolność to stan zbudowany z myśli, a więc jeżeli nasze myśli są czyste, możemy być wolni. Wtedy znika w nas potrzeba gonienia za przyjemnościami, a życie staje się wolne, spokojne i piękne. Gdy pragniemy poznawać rzeczywistość bez złudzeń, bo tylko takie da nam bezpieczeństwo i wolność, Budda nam pomaga w tym. Budda to człowiek, który był bardzo niekonwencjonalnym człowiekiem. Jego nauki to nie były dogmaty. To były propozycje, które sami mogliśmy wypróbować. Tak jest dzisiaj. Sami te jego propozycje wypróbujmy i sprawdźmy, czy są prawdą. Nie wierzmy mu na słowo. Budda nam mówi: człowieku, nie wierz mi na słowo. Sam eksperymentuj, sam sprawdź, czy to, co mówię, jest prawdą. Sam sprawdź. Bądź taki jak moi uczniowie. Odrzuć dogmaty, bo dogmaty to ślepa wiara. Wiara bez doświadczenia. Ona nas prowadzi do piekła, a ty sprawdź, czy to, co mówię poprzez praktykę, jest prawdą. Dziś właśnie ludzie błędnie za dużo się martwią, a zmartwienia to tylko problemy. Właśnie medytacja otwiera nas, uczy nas stopniowo dostrzegać rzeczywistość, to co jest, a nie to, co chcielibyśmy, aby było. To, co tak naprawdę w życiu nas spotyka. A musimy właśnie poprzez to wyzbyć się iluzji. Medytacja nas tego uczy, po prostu siedzimy, niczego nie oczekujemy. Obserwujemy właśnie to, co się dzieje. Pokonujemy swe myśli. Gdy siedzimy tylko i obserwujemy to, co się dzieje, dzięki medytacji myśli nasze płyną swoim rytmem. My je obserwujemy, ale ich nie oceniamy. Zauważamy je, kiedy są, a kiedy odpływają. Jesteśmy szczerzy wobec siebie, gdy siedzimy z zamkniętymi oczami i kontrolujemy swój wdech i wydech, obserwujemy właśnie nasze myśli, doświadczamy spokoju w spokojnym oddechu. To jest właśnie ważne, bo to nas prowadzi do sangi, czyli trzeciego klejnotu Buddy. Tak jak omówiliśmy Buddę i Dhammę, czyli nauczyciela i jego naukę, tak sangha, czyli duchowa wspólnota, pomaga nam w medytacji. Ona pokazuje nam życzliwość, przyjaźń. To wejście w strumień drogi środka.
Właśnie mnisi studiują, praktykują dhammę, medytują, mają być przykładem dla świeckich wyznawców, mają chronić się przed szkodliwymi wpływami psychicznymi i udzielać rad w sprawach duchowych, a ludzie świeccy wspierają mnichów, dostarczają im jedzenia, ubrania, mieszkania, leków, gromadzą przez to zasługi. Bo skoro śmierć przyjdzie i nikt jej nie uniknie, dlaczego nie wykorzystać swojego życia najlepiej jak się da? Po co poświęcać życie na nic nie warte cele światowe, które i tak przeminą? Po co pogrążać się w marnych pragnieniach, które i tak nie przyniosą nam zadowolenia? Z tego rodzi się mądrość. Jeżeli to zrozumiemy, poznamy rzeczywistość, o której mówił Budda. Teraz pomyślmy taką przypowieść. Dużo bogatych ludzi, gdy widzieliśmy w Indiach, boi się biedy. To może się wydać dziwne, bo gdy patrzymy na biednych ludzi w Indiach, oni nie boją się śmierci z głodu czy z podobnego nieszczęścia. Wielu widziałem ludzi w Indiach, którzy czasem nie wiedzą, jak zdobędą posiłek następnego dnia, ale nie wydają się tym martwić. Są bardzo pogodni, nawet szczęśliwi, a wielu bogatych ludzi w Indiach boi się, że stracą swoje bogactwo, że zostaną biedakami i żyją w ciągłym strachu, bo podświadomie czują, że nie zasługują na to bogactwo i dlatego usprawiedliwiają się, że są bogaci, bo niby ciężko pracują, a inni niby są leniwi i nie nadają się do niczego. To jest właśnie to skażenie umysłu. A Budda nam radził, by wieść proste życie. Ustanowił zasady życia tradycji Theravady. Te zasady, które ustanowił Budda, prowadzą do duchowego wglądu, czyli rozwijania miłującej dobroci. Przez to przechodzimy do najważniejszej rzeczy, że buddyzm uczy nas, jak żyć. Buddyzm uczy nas powrotu do siebie, bo to wielka iluzja, że kiedyś było lekko, a w dzisiejszych czasach jest ciężko, bo w życiu zawsze pojawiają się jakieś problemy, zawsze coś się wydarzy, jak nie w życiu osobistym, to w świecie. Czasami jest trudniej, czasami jest łatwiej, bo życie to nieustanna zmiana.
To, że nasz dobrostan zależy od życia zewnętrznego, to też jest iluzja i nieprawda, bo medytacja uczy nas, że najważniejsze jest to, co jest wewnątrz nas. Czy przez nasz umysł przepływają pozytywne myśli, spokój? Czy przez nasz umysł przepływają złe myśli? Czy nasze serce czuje dobro i współczucie, czy może złość, lęk, strach? To jest najważniejsze dla jakości naszego życia. I dopiero ta zmiana w naszym wnętrzu spowoduje zmianę w naszym życiu zewnętrznym. Budda mówił, że to, co na zewnątrz nas, odzwierciedla to, co jest wewnątrz. Twoje życie, twoja codzienność to emanacja tego, co masz w sobie. Bo nawet jeśli coś ci się w życiu nie podoba, to przecież nie jest tak, że ktoś cię do tego zmusza, to jest twój wybór. Nikt cię nie zmusza do tego, możesz to zmienić. Pomyśl o tym. Jeżeli tego nie robisz, to kto jest temu winien? Ty czy kto inny? Medytacja sprawia, że właśnie zaczynasz to zauważać, że zaczynasz czuć się inaczej, inaczej zaczynasz myśleć. Odpuszczasz bezużyteczne uczucia, nie babrasz się w nich. A gdy zmieniasz się wewnętrzne, powoli twoje życie też zewnętrzne, ludzie, warunki materialne powoli się zmieniają. A więc, jak mówi Budda, żyj swoim życiem, nie cudzym. Medytacja powoli daje ci spokój, a spokój prowadzi cię do pewności. Wtedy uczysz się decydować o swoim życiu bez strachu, co powiedzą inni. Fundament medytacji to spokój i pewność, że życie i tak w pewnym momencie się o nas zatroszczy, bo nasze życie wie, jak żyć. Ludzie się tego boją, nie mają do tego zaufania, a medytacja poprzez spokój i pewność otwiera nas na to, co przychodzi. Wtedy jesteś w stanie zmieniać swoje myśli, uczucia, nie koncentrujesz się na trudnościach. To praktyka, która przynosi wolność. Życie nieustannie daje ci okazję do zmiany.
A metoda małych kroków jest dużo łatwiejsza i o tym musisz pamiętać. Nasze życie może być jak nasz oddech, lekkie. Zaczynamy dzięki medytacji rozumieć, że życie przeżywa się samo. Odpuszczamy, uczymy się przyjmować życie takim, jakie jest. To duże osiągnięcie, bo gdy przyjmujesz drugiego człowieka takim, jaki jest, on zaczyna rozkwitać, pokazuje swoje prawdziwe ja. Gdy na tej zasadzie przyjmujesz siebie i swoje życie, okazuje się, że wiele możesz zrobić. Możesz zrobić wszystko i wszystko wydaje ci się naturalne. Trudności w życiu pomagają wielu ludziom, wstrząsają nimi, pomagają im zmienić swoje życie. Właśnie Budda uczy nas żyć w naszym umyśle i w naszym sercu, bo to w nich może być niebo albo piekło. I wtedy zaczynamy czuć niezgodę na życie w ciągłym lęku i strachu. Chcemy to zmienić, być wolni. I właśnie w tym zawiera się medytacja. Chcemy być wolni. Dziękuję Wam, drodzy widzowie.